Witam Państwa, dzisiaj pokażę, jak założyć nici na Haftex MINI, czyli jedziemy sobie od szpuleczki, przez tutaj też otworki, od dołu do góry, potem przechodzimy tutaj pomiędzy tym kołeczkiem, teraz przez tą rurkę, do przeciągania przez rurkę specjalny drucik. Teraz tak, wpinamy. I teraz tak, podnosimy pod tą blaszkę, tutaj, pod tą blaszkę. To miejsce będziemy też potem co jakiś czas czyścić, to jest bardzo ważne miejsce. Teraz za kołeczek, wokoło, tutaj następny kołek musimy taki zrobić, jak gdyby przejazd o 180 stopni, tak żeby ten kołek nam trzymał tą nitkę, żeby ona nie wypadała z tego naprężacza. Schodzimy na dół, jesteśmy w tym miejscu i teraz tak, z tej strony chwytamy, tu musi nam wokoło, to jest ważne, wokoło tego kółeczka być owinięta nitka, za kołek. I teraz, co jest ważne, jak sobie ją pociągniemy, to musi być efekt, że kółeczko nam się kręci. Schodzimy na dół do samego końca, zawracamy. Teraz od prawej do lewej strony przez szarpacz schodzimy znowuż na dół, otworek, tu mamy takie miejsce, taki haczyk i teraz do igły od przodu do tyłu i do góry. Przez tą sprężynkę sobie wpinamy tutaj, tak żeby się nam ta nitka przytrzymała i obcinamy.